Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy dziewiętnastego stycznia dwa tysiące szesnastego, dziewiąty dzień głodówki. Jest wtorek. Waga rano sześćdziesiąt cztery zero zero. Dzisiaj jest pierwszy dzień na sucho. Czuję się dobrze. O dziwo naprawdę bardzo lekko przeszedłem ten dzień, jeżeli chodzi o na sucho, jak i głodówkę. Także wszystko jest naprawdę bardzo dobrze. Chciałbym tylko przypomnieć, że na sucho robię trzy dni, także dzisiaj jest pierwszy. Będą jeszcze dwa dni na sucho. Także oczywiście będę Was codziennie informował, jak, jak przebiega cała sytuacja. Chciałbym pozdrowić tutaj kolegów z pracy, jak i koleżanki, całą dyrekcję i Krzysztofa z Poznania wraz z mamą. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia do jutra. Cześć.